Cześć kochani, tutaj znowu Kociara i dzisiaj zrobimy sobie przegląd szelek, smyczy, obróżek i takich właśnie gadżetów dla naszych pupilków. Filmik nie będzie raczej trwał długo. W opisie pewnie wrzucę Wam linka do portalu koty kropka p l z jakimś artykułem dotyczącym szelek i smyczy dla kota. Pewnie będzie coś tam też e, dotyczącego wyprowadzania kotów na zewnątrz, właśnie na smyczach i szelkach. Także zaczynamy. Pierwsze, co mi się pojawiło po wejściu do Zooplusa w <clears throat> zakładkę szelki i smycze dla kota, są szelki Trixie X-Cat z naklejkami i smyczą. Regulowane z zapięciami na rzepy i zatrzaski. Zatrzaski są na pewno bezpieczniejsze, bo rzep może się zawsze odpiąć. Odblaskowe naklejki, pewnie do przyklejenia sobie. Obwód, długość smyczy sto dwadzieścia centymetrów. Dostępne są czarne i czerwone. Dla kociczek pewnie bardziej czerwone, ale to zależy też od gustu właściciela, bo kotu raczej jest obojętne, co, jakie będzie miał szelki. Może kształt będzie mu, yy, może mu nie pasować albo pasować, ale jednak kolor to chyba najmniejszy problem. I ma piętnaście ocen, średnia ocen to jest pięć gwiazdek, czyli naprawdę super. I tak, szelki dla kota X-Cat X L, już cztery gwiazdeczki, trochę większy obwód, um, ale smycz taka sama. O, i szelki samochodowe Trixie, ja w to wejdę, bo to mnie bardzo ciekawi. E, tutaj regulowane z zatrzaskową klamrą. No dobra. Mm. Dobra, dobra, dobra. Jeśli wierzysz w swojego pupila, tra ta ta. Opinie. Jest jedna opinia na jedną gwiazdkę, dwie na dwie gwiazdki. Jest opinia na cztery i na pięć, czyli chyba nie jest źle.
E, ale no nie wiem, no nie mam kota, ale na pewno bezpieczniejszy jest transporter w samochodzie, bo jednak kot może się czegoś przestraszyć, podrapać kogoś. Jeśli smycz, na której będzie uwiązane, że tak to ujmę, kot, będzie długa, to nawet może skoczyć. O łasku, przepraszam. Pod pedały. Szelki dla kotów, małych psów i szczeniąt Hunter. Chyba jestem ich najbardziej ciekawa. Chyba raczej je bym wybrała. Ale chyba jeszcze zmienię wybór. Ocena dobra. Smycz Flexi Cat New Classic. Mała linowa smycz automatyczna w poręcznym formacie kieszonkowym, długość nawet trzy metry z praktycznym guzikiem blokującym. Maksymalnie osiem kilogramów może ważyć nasz zwierzak. Za trzydzieści pięć złotych. No coś podobnego jak widzimy na spacerkach yy, pieski. Także może. I szelki dla kociąt Carly. Szerokość dziesięć milimetrów, czyli centymetr. Długość smyczy metr dwadzieścia. No może być fajnie. I zobaczymy sobie teraz obróżki. Mm, obróżka Hunter, ale z dzwoneczkiem, czyli raczej nie. My Home z miejscem na adres, klipsem bezpieczeństwa i dzwoneczkiem. Dzwoneczki odradzam. No ma kiepską opinię. Simon Cat, obroża dla kota. Z, log z logiem, zawieszką i motywem, mały dzwoneczek. Czemu wszyscy się uczepiają tego dzwoneczka? Ale oczywiście można kupić obrożę z dzwoneczkiem i odpiąć ten nasz nieszczęsny dzwonek. Więc wiecie, to, że obróżka ma dzwonek, nie oznacza, że już się do niczego nie nadaje. I chromowany brelok identyfikacyjny adresówka. Tutaj do środka się wkłada naszą karteczkę. O matko, nie wiem, ja dzisiaj jestem niewyspana. Wkładamy karteczkę z adresem, ale dolna część podobno odpada, także nie wiem, jak to jest.
No i tutaj mamy jeszcze budki wiklinowe, ale myślę, że tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Także uwaga, ten film nie był sponsorowany. Zapraszam Was do lajkowania, jeśli Wam się podobało, jeśli filmik był przydatny. Zapraszam do komentowania, do pisania do mnie, zarówno w komentarzach, i, jak i na maila, bo to też jest fajna forma kontaktu. No i też subskrybujcie. Nie każę Wam wciskać dzwoneczka, no bo on czasem naprawdę przeszkadza. Ale do zobaczenia w kolejnym filmiku. Jeszcze się zastanawiam, o czym będzie, ale na pewno Wam się ten kolejny filmik przyda. Także do zobaczenia. Pa, pa!